Nowa grafika i nowa animacja. Od dziś będę witać się z Państwem w wąbrzeskim programie lokalnym w takiej właśnie scenerii. A wszystko dzięki Marcinowi Zduniakowi ze studia SFC z Wąbrzeźna, który wykonał dla nas ten projekt. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy. Anna Więcławska, rozpoczynamy kolejne wydanie. A dziś w nim pokażemy najnowszy spektakl w wykonaniu Teatru Studia Form Niezależnych pod tytułem Żegnaj Marionetko. Zachęcimy także do obejrzenia wystawy Przemka Pietrasa Mój dziadek stolarz, której otwarcie nastąpi jutro w Wąbrzeskim Domu Kultury. Powrócimy także do archiwalnych materiałów z lat 90. Startujemy od aktualnych wiadomości i informacji z ratusza. 16 stycznia w Urzędzie Miasta rozstrzygnięto konkurs ofert dla organizacji pozarządowych i podmiotów prowadzących działalność pożytku publicznego. Do konkursu przystąpiło 11 organizacji. Zgłosiły one 18 zadań, których łączna wartość wyniosła ponad 350 tysięcy złotych. W tej puli konkursu komisja rozdysponowała 206 tysięcy. Dwie oferty zostały odrzucone z przyczyn formalnych. Dotacje otrzymało m.in. Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej, Miejski Klub Sportowy Unia czy Wąbrzeski Klub Sportów i Sztuk Walki. Zadania, na które będą przeznaczone pieniądze, to przede wszystkim rozwój sportu, ale środki znalazły się także na wsparcie Związku Niewidomych czy Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Szczegóły na stronie internetowej www.wabrzezno.com. Drugi konkurs ofert zostanie ogłoszony w kwietniu tego roku. Czas na informacje z powiatu. Maturzyści z Liceum Ogólnokształcącego zakończyli sezon studniówek w Wąbrzeźnie. Towarzyszyliśmy im z kamerą podczas pierwszego balu w życiu. Jak co roku i jak w każdej szkole, także uczniowie liceum otworzyli swój bal studniówkowy uroczystym polonezem. W rytm melodii skomponowanej przez zmarłego niedawno Wojciecha Kilara zatańczyły dwie grupy maturzystów, bo w tym roku naukę w liceum zakończy 81 uczniów.
Polonez studniówkowy wypadł tak jak miał, czyli wyśmienicie. Z tych jeszcze nierozwiniętych pączków nagle pojawiły się piękne kwiaty w postaci pięknych kobiet, no i oczywiście bardzo przystojnych mężczyzn.
Z tych trzech klas, które chodzą do nas do liceum.
O świetności studniówkowej nocy świadczy jednak nie tylko prezencja maturzystów. Polonez, podziękowania, przemówienia, wszystko musiało być dopięte na ostatni guzik, a to wiązało się z ogromnym stresem.
Dzisiaj wstałam o godzinie 8. Chociaż nastawiłam sobie budzik na 10:30, żeby nie spóźnić się do fryzjera, to ze stresu wstałam o 8, więc jestem troszeczkę niewyspana.
Chyba najbardziej stresujący był polonez.
Tak, przed samym wyjściem, jak czekaliśmy jeszcze, byłam w drugiej grupie, to była tragedia po prostu, stres.
Jak się jednak okazało, uroczystość przebiegła zgodnie z planem. Maturzyści dziękowali wychowawcom i nauczycielom, rodzice podkreślali wkład pedagogów w wychowanie ich dzieci. A dyrektor liceum, dla którego była to już 20. dyrektorska studniówka, nie krył dumy ze swoich uczniów.
Będzie tu i teraz. Czy życie wasze będzie jasne i piękne?
Jacy to byli uczniowie?
Różni, ale dobrzy ludzie. Dobrzy ludzie. Nie zawsze chcący się uczyć. Może niektórzy mniej zdolni, ale generalnie dobre charaktery, o dobrym zachowaniu. Bo taką młodzież w szkole mamy. Dobrą młodzież.
Oczywiście wszystkie 3 lata były wspaniałe, poznałem wielu interesujących ludzi, jak i również nauczyciele bardzo nam pomogli, ukształtowali nas, można powiedzieć, praktycznie od samego początku, ponieważ przychodziliśmy do liceum jako rozwydrzone dzieciaki, no jednak te 3 lata pozwoliły nam dorosnąć. Nauczyciele nakierowali nas pozytywnie na jakąś dobrą, powiedzmy, drogę i dzięki temu, no, powiedzmy, można powiedzieć, że wyjdziemy na ludzi.
Myślę, że trzeba zachować również pewien dystans i mówić o rzeczach bardzo ważnych i poważnych, ale w ogóle to ma żart, że gdyby kogoś zależało, to może trzeba niekoniecznie
Z zaproszenia licealistów na sobotnią uroczystość skorzystało gro osób. Goście wypełnili salę widowiskową Wąbrzeskiego Domu Kultury i przyglądając się dostojnym maturzystom, wspominali z refleksją swoją własną studniówkę, bo różnice są ogromne i widoczne gołym okiem.
Nie było takiego przepychu. Sukienki miałyśmy albo granatowe, albo czarne, albo znów spódnice i bluzki, spódnice czarne, a bluzki białe. Nie było makijaży takich mocnych, znaczy mocnych w ogóle, fryzur takich wymyślonych. Po prostu bardziej chyba było skromnie.
Ja miałem moją studniówkę 40 kilka lat temu w murach Wąbrzeskiego Liceum, a ściślej w auli Wąbrzeskiego Liceum. Moją panią dyrektor była pani Stefania Sarnowska. Bawiliśmy się wszyscy w auli szkoły, tam wszyscy siedzieliśmy, nas było około 50 maturzystów. Później przez kilka ładnych lat jako młody nauczyciel studniówki mieliśmy w szkole. Było to dla rodziców bardzo pracochłonne. Te przygotowania kulinarne wymagały chodzenia po piętrach, noszenia, dźwigania.
Ale była ta atmosfera szkoły.
A dziś studniówka niejednokrotnie ślepo podąża za modą i trendami. Jednak dziewczęta z Wąbrzeskiego Liceum postawiły na odrębność w kwestii doboru stroju.
Każdy się pytałyśmy siebie, jakie sukienki wybieramy, jakie już mamy plany. No i starałyśmy się nie wybierać tych samych, żebyśmy były indywidualne.
Było bardzo ciężko, nie powiem, wiele razy byłam na zakupach. Skończyło się na tym, że sukienkę kupiłam w internecie, a zainspirowałam się filmem Pokojówka na Manhattanie.
Jest to dla nas naprawdę wyjątkowy dzień. Studniówka zdarza się raz w życiu. Także no, przygotowania były już od dłuższego czasu, tak. No wiadomo, poszukiwanie sukienki, butów, pomysł na fryzurę, makijaż. Każda chciała wyglądać w tym dniu jak najlepiej i każda chciała się czuć wyjątkowo.
Zupełnie inaczej wyglądają przygotowania do studniówki w męskim gronie. Maturzyści powiedzieli nam, że mają o wiele łatwiej niż dziewczęta, bo ich wybór sprowadza się wyłącznie do kolorystyki.
Właściwie u nas to przeważnie króluje tak ciemne kolory, czarny, ciemny granat i przeważnie krawaty. Oglądałem studniówki, gdzie chłopacy mieli w większości muszki, u nas jednak tego trendu nie ma. Zostajemy przy sprawdzonych krawatach.
U mnie najdłużej trwał wybór koszuli. Szukałem koszuli, a to inny odcień, a to ten, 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 może inny krawat, to do jakiejś sukienki dopasuje. No i tak myślałem, wybrać ten czy ten. Mówię, a wybiorę jednak różowy krawat, bo ładniejszy.
Licealiści pochłonięci w tych dylematach nie zapomnieli jednak jeszcze o jednej studniówkowej tradycji. Z humorem przedstawili swoje szkolne losy, parodiując zarówno nauczycieli, jak i samych siebie. A później już maturzystów pochłonęła wyśmienita zabawa. Do tańca przygrywał im zespół wokal, a wśród studniówkowych hitów królowało disco polo. Mimo że studniówka to noc beztroskiej zabawy, nie mogliśmy nie zapytać maturzystów o to, co czeka ich za symboliczne 100 dni i czy czują przysłowiowy nóż na gardle.
Teraz będę pisać pracę maturalną z języka polskiego, żeby tam już mieć przygotowaną, żeby nie robić sobie na ostatnią chwilę. A potem nauka do matury jeszcze bardziej, a po maturze studia.
Chciałabym iść na medycynę, <laughs> zdać biologię, chemię rozszerzoną, ale także chciałabym grać jako aktorka, występować w telewizji albo w teatrze.
Już w sumie od początku roku myślałem, żeby się uczyć, żeby dobrze zdać maturę rozszerzoną, żeby się na fajne studia dostać, ale to zawsze co trzeba zrobić dzisiaj, zrobi się jutro. No i tak zawsze przekładałem, a to jutro, a to jutro, a to jutro. No i w sumie już 100 dni zostało tylko do matury, a ja dalej nic nie zrobiłem.
Może w takiej sytuacji młodzież weźmie sobie do serca przydatną radę dyrektora.
Skąd cieszyć się w czerwcu, Końcem czerwca, kiedy będą wręczane świadectwa maturalne, trzeba już od jutra z powrotem siadać i uczyć się.
Liczymy więc, że licealiści w tym momencie tylko na moment oderwali się od książek, aby móc obejrzeć materiał w naszej telewizji. Wracajcie do lektury, życzymy Wam przyjemnej nauki. Oczywiście maturzystów zachęcamy w wolnej chwili do obejrzenia także pozostałej części naszego programu, w której już teraz czas na informacje kulturalne. 2 lata trzeba było czekać na najnowszy spektakl Zbigniewa Izdebskiego. Warto było. Dlaczego? Przekonacie się już Państwo dzisiaj na naszej antenie. Wiele aspektów ludzkiej egzystencji poruszył w swoim nowym scenariuszu Zbigniew Izdebski. Relacje międzyludzkie, znieczulica, brak empatii i serdeczności. Te elementy życia obserwowane na co dzień zainspirowały autora do stworzenia i wyreżyserowania spektaklu quasi-teatralnego pod tytułem Żegnaj marionetko. W rolę aktorów wcielili się jego podopieczni z Teatru Studia Form Niezależnych, działającego w Wąbrzeskim Domu Kultury.
Ja jestem dumny z tej młodzieży, z którą pracuję. Włożyli niesamowicie dużo pracy, takiej pracy bardzo twórczej, kreatywnej. A mnóstwo prób, to były dyskusje, bardzo burzliwe dyskusje.
I tą formą współpracy Zbigniew Izdebski już od wielu lat przyciąga do sztuki młodych ludzi. Zajęcia w tym sezonie rozpoczęły się już we wrześniu.
Zanim zaczniemy przygotowanie do samego spektaklu, mamy serię zajęć właśnie z warsztatu aktorskiego. Ćwiczymy wymowę, prezentowanie się na scenie, dopiero później zajmujemy się właściwą częścią sztuki.
Spektakl pod tytułem Żegnaj marionetko pozwolił grupie 12 aktorów ucieleśnić swoje emocje. Młodzież nie bazowała sztywno na scenariuszu, ale dopowiadała swoje własne historie i przeżycia, mimo iż dla wielu był to debiut na scenie.
Jest to dobry sposób na wyrażanie siebie, swoich uczuć w dość nietypowy sposób. Ponieważ z reguły się mówi, że młodzież jest niewychowana, a jednak można pokazać, że jednak mamy swoje uczucia.
Muszę przyznać, że była trema, była, ale jakoś potem już dałam radę, mam nadzieję.
Publiczność zgromadzona na wtorkowym spektaklu w rozmowach z nami była pod wrażeniem jego treści. Co ważne, z przesłaniem spektakl dotarł do wielu młodych ludzi.
Po obejrzeniu spektaklu uważam, się będę teraz myślała, żeby żyć chwilą też trochę, żeby nie przejmować się tym, Co będzie, dlaczego tak będzie i co mam po prostu zrobić, żeby było tak dobrze. Będę starała się myśleć, teraz to jest teraz, żeby cieszyć się teraz, bo nie wiadomo, czy dożyję tego jutra.
Myślę, że raczej wszyscy w domu tak usiądziemy i się zastanowimy, czy czasem nie udajemy przed sobą kogoś innego niż w rzeczywistości jesteśmy. I na pewno spróbujemy rzucić taką swoją drugą twarz.
A te opinie doskonale wpisują się w intencje, jakie miał do przekazania autor przedstawienia.
Zawsze mam taką nadzieję, że widz wychodzi ze spektaklu ze znakami zapytania w środku i to jest dla mnie najważniejsze.
Jakie będą Państwa znaki zapytania i Państwa odczucia? Zachęcamy do obejrzenia spektaklu w całości, tuż po wiadomościach. Kolejne eventy w wykonaniu Studia Form Niezależnych już wiosną na ulicach Wąbrzeźna. Od poniedziałku trwają wyczekane przez uczniów ferie zimowe. To czas odpoczynku od szkoły, który można wykorzystać na wiele sposobów.
Żeby się nie nudzić w ferie, można zjeżdżać na sankach, ulepić bałwana lub przyjść do Wąbrzeskiego Domu Kultury.
Białe wakacje w WDK rozpoczęły się w poniedziałek i potrwają do piątku 7 lutego. Na pierwsze 2 dni zajęć animatorzy przygotowali ciekawe atrakcje.
Wczoraj w białe wakacje w Domu Kultury bawiliśmy się, jak w gry graliśmy i było bardzo dużo dzieci. Było bardzo fajnie.
Dzisiaj robimy kartki walentynkowe, z którą startuję do konkursu i mam nadzieję, że coś wygram. Kartkę nie wiem, dla kogo szykuję, prawdopodobnie dla koleżanki.
Na mojej kartce walentynkowej będą narysowane dwa ptaki z Angry Birds i serce obok nich.
Kolejny dzień w WDK dzieci spędzą muzycznie. W czwartek o godzinie 11 w kinie zostanie dla nich wyświetlony bezpłatny seans filmowy, a w piątek będą bawić się na balu przebierańców.
Będę codziennie tutaj przychodzić, bo tutaj jest co robić, a w domu nie.
Wszystko wskazuje na to, że białe wakacje odniosą sukces. Pierwszego i drugiego dnia z oferty Domu Kultury skorzystało po 50 dzieci. Relacje z całego tygodnia pokażemy w kolejnym programie. Zmieniamy temat, aczkolwiek pozostajemy przy zimowej porze roku, bo to czas, kiedy zwiększa się liczba zachorowań i infekcji. Razem z nowym szpitalem w Wąbrzeźnie sprawdziliśmy, co zrobić, aby uniknąć zachorowania na zapalenie płuc. Jesień i zima to okres zwiększonej zachorowalności na przeziębienie i grypę.
Niedoleczone prowadzą do powikłań, wśród których pojawia się zapalenie płuc. Aby dowiedzieć się nieco więcej o tej chorobie, wybraliśmy się do nowego szpitala w Wąbrzeźnie, gdzie o zapaleniu płuc opowiedział nam dr Krzysztof Rosiński. Kaszel, duszność, krwioplucie, ból w obrębie klatki piersiowej czy zmiany temperatury ciała to objawy, które powinny nas skłonić do wizyty u lekarza pierwszego kontaktu. Aby potwierdzić rozpoznanie zapalenia płuc, zleci on następnie badania dodatkowe, takie jak na przykład rentgen klatki piersiowej.
Dalsze postępowanie jest zależne od jakby stopnia ciężkości zapalenia płuc. Do tej stratyfikacji służy nam skala CRB 65. To bardziej może dla lekarzy informacja. Niemniej na tej podstawie lekarz decyduje, czy jest potrzebne leczenie szpitalne, czy też podejmie próbę leczenia domowego.
Poza tym lekarz weźmie pod uwagę czynniki ryzyka wystąpienia zapalenia płuc. Najbardziej niebezpieczne jest ono u dzieci i osób starszych i tu też występuje stosunkowo najczęściej. Pojawia się ponadto w przypadku chorób współistniejących.
Tak jak cukrzyca, choroby układu oddechowego przewlekłe typu POChP, alkoholizm, który też sprzyja, zwłaszcza zachłystowemu zapaleniu płuc, przyjmowanie przewlekłych leków, które obniżają odporność, typu tutaj leczenie, jakaś chemioterapia, jakieś leki immunosupresyjne.
Leczenie zapalenia płuc w warunkach domowych sprowadza się do antybiotykoterapii. Tu, jak podkreśla dr Rosiński, najważniejsze są pierwsze 3-4 dni kuracji.
Po tych dniach dopiero możemy myśleć o jakiejś kontroli lekarskiej. Powinna być poprawa. Jeżeli nie, no to tutaj jest kwestia jakiejś zmiany antybiotyku bądź ewentualnie skierowania do szpitala, jeżeli nie ma poprawy, prawda?
Aby uniknąć zapalenia płuc, wystarczy nie narażać się na przeziębienia i infekcje oraz unikać kontaktu z chorymi, bo ta przypadłość roznosi się drogą kropelkową. Skuteczna może być także szczepionka przeciwko pneumokokom, które przy osłabionej odporności organizmu mogą wywołać właśnie na przykład zapalenie płuc. I tym materiałem przychodzi mi kończyć dzisiejsze wydanie programu lokalnego. Serdecznie dziękuję za spędzony z nami czas. Zapraszam za tydzień. Premierowe wydanie w środę o godzinie 16. Do zobaczenia.